Rząd chce rozmawiać z protestującymi nauczycielami. Nasza propozycja skrócenia czasu dojścia do podwyżek cały czas jest na stole, powiedziała w czwartek rzeczniczka rządu Joanna Kopcińska. Według niej szkoła nie powinna być areną protestów politycznych. Od poniedziałku trwa bezterminowy strajk nauczycieli. Jak poinformowało Ministerstwo Edukacji Narodowej, mimo protestu drugi dzień egzaminu gimnazjalnego, z matematyki i przedmiotów przyrodniczych, przebiegał bez zakłóceń i został przeprowadzony we wszystkich szkołach. Joanna Kopcińska pytana w czwartek w T V P Info, czy te egzaminy są ważne, bo pojawiają się głosy o ich nieważności z powodu braku nauczycieli z danej szkoły, zapewniła, że wszystkie egzaminy odbyły i odbywają się zgodnie z prawem. Jak dodała, szkoła nie powinna być areną protestów politycznych. Jak podkreśliła, rząd cały czas chce rozmawiać ze Związkiem Nauczycielstwa Polskiego. My cały czas rozmawiamy. Propozycja rządu, która została przedstawiona nauczycielom, jest cały czas na stole, zapewniła. Propozycja okrągłego stołu. Na stole jest propozycja, która może spowodować to, że już za niebawem nauczyciel dyplomowany będzie zarabiał osiem tysięcy sto złotych albo siedem tysięcy siedemset złotych. Trzeba tylko usiąść i rozmawiać, żeby na przykład skrócić czas dojścia do tych naszych propozycji, które są na stole, mówiła rzeczniczka rządu. Jak przypomniała, jest też propozycja okrągłego stołu, by, jak mówiła, rozmawiać o jakości i efektach polskiej szkoły. Przy tym okrągłym stole prosimy, żeby zasiadły związki i nie odrzucały tej propozycji, ale również eksperci i rodzice, bo to oni mają ważny głos w chociażby ocenianiu nauczycieli, podkreśliła Joanna Kopcińska. Zdaniem rzeczniczki rządu nieprawdą jest, że nie ma podwyżek dla nauczycieli. Te podwyżki są, a wcześniej były zamrożone, podkreśliła. Rząd zapewni możliwość zdawania egzaminów. Joanna Kopcińska zaapelowała także o zachowanie spokoju i zapewnienie go uczniom zdającym egzaminy szkolne.
W T V P Info rzeczniczka rządu mówiła, że gabinet Mateusza Morawieckiego nie dopuści do zablokowania matur. Podkreśliła, nie wierzy w to, że nauczyciele mogą popierać takie pomysły i wyraziła nadzieję, że odetnie się od nich także prezes Z N P Sławomir Broniarz, bo są one niedopuszczalne. Rząd Prawa i Sprawiedliwości dokona wiele, tak jak w przypadku egzaminów, które teraz się odbywają, i zapewni maturzystom możliwość zdawania egzaminów. Nie wierzę w to, że nauczyciele posuną się do takiego kroku, blokada matur, przyp. Redaktor. Uważam, że to są tak zwane fake newsy. Liczę także na to, że Z N P potępi tego typu działanie. Nie możemy w spór dorosłych wciągać dzieci i młodzieży, powiedziała Joanna Kopcińska. Musimy im dawać przykład. Możemy się nie zgadzać, możemy się różnić, dyskutować, mieć odrębne zdanie, ale nigdy nie brać dzieci jako zakładników, podkreśliła rzeczniczka rządu.